Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, Pozwólcie ukochać się Bogu, przedstawia świadectwo wiernego ucznia Jezusa. I my nie pozwólmy, aby starodawny wąż wsączył w nasze serca jad nienawiści. Kroczmy wiernie śladami Jezusa. Świadectwo. Ave Maria. Wczoraj w nocy pojechałem na dworzec w Przemyślu odebrać dwie kobiety i dziecko z Ukrainy. Starsza Ała, jej córka Anna i 10-letni syn Anny Siemion i kot Siemiona. Uciekli przed wojną z Charkowa. Charków leży daleko jeszcze za Kijowem. To inna część Ukrainy niż ta zachodnia. Ała i Anna mówią po rosyjsku. Ukrywali się w piwnicy domu. Nie chcieli wyjeżdżać, ale jak dom sąsiada został trafiony i zniszczony, to nie było wyjścia. Wtedy zaczęły bać się o swoje życie. Nie miały pieniędzy, bo bankomaty nie działają. Z jedzeniem też były problemy. Nie miały jak się dostać na dworzec kolejowy lub autobusowy, bo nie działa komunikacja. Nie pytałem, czy miały samochód. Wtedy zadzwoniły do rodziny mojej żony o pomoc. Ała, mój teść i rodzina teścia znają się z czasów ZSSR. Nie wiem, jak się poznali. Mój teść i jego siostra jeździli tam na handel. Coś sprzedawali, a przywozili telewizory kolorowe i złoto. Nie na dalszy handel, po prostu dla siebie i rodziny. Tak samo robiła Ała i przyjeżdżała do Polski. Teściowie przyjmowali Ałę i jej rodzinę pod dach, a ona ich, jak jechali do Charkowa. Nie znam szczegółów, ale udało się z Polski zorganizować transport na dworzec dla nich. To nie była łatwa sprawa. Charków jest bardzo zniszczony. Toczą się ciężkie walki. Na dworcu czekały długo, bo nie było pociągów ani autobusów do Polski.
Ale w końcu udało się. Wsiadły do małego autobusu do Lwowa. Jechały 4 dni w dużym ścisku. Bardzo często zatrzymywało ich ukraińskie wojsko i legitymowało. Miasta po drodze były bardzo zniszczone. Nie pamiętam, jak opowiadały, czy jechały przez Kijów. We Lwowie przesiadły się do pociągu do Polski. Siostra mojego teścia zadzwoniła do mojej żony, żeby ich odebrać z Przemyśla. Do Przemyśla mamy tylko 80 kilometrów. Całą sobotę byłem w pogotowiu. Żona dzwoniła do Ałły, jak była w pociągu po ukraińskiej stronie i wiedzieli, że po nich przyjadę. W międzyczasie siostra teścia wyruszyła do Przemyśla, ale popsuł się im samochód i musieli zawrócić. O 22 w nocy zadzwoniła, że przekraczają granicę. Wyruszyłem w drogę. Miałem numer telefonu do Ałły. Miałem zadzwonić do niej, a oni mieli czekać na dworcu. Po około 1 godzinie i 20 minutach byłem na miejscu. Próbuję dzwonić do Ałły, ale odrzuca połączenie. Dzwonię do żony i ona próbuje dodzwonić się do Ałły. Tak samo. Zaczynam się martwić. Dworzec i perony pełne ludzi. Przejść trudno. Pytam się strażaka, czy mogę wywołać przez megafon, ale mówi, że nie ma szans i kieruje mnie do strażników granicznych, żebym sprawdził, czy rzeczywiście przyjechali. Przecież wiem, że przyjechali. Zaczynam szukać ich po dworcu. Wszędzie dzieci, matki, czasami ojcowie. Wszyscy zmęczeni, śpią na ławkach. Matki karmią dzieci, a te młodsze noszą na rękach. Smutny widok, łamiący serce. Zaczynam się modlić. Boże, pomóż, jak ja ich znajdę? Przecież w życiu ich nie widziałem. Boże, pomóż. Wychodzę w kierunku peronów. Jeszcze większy ścisk. Tłum. Ludzie się przemieszczają. Inni siedzą na walizkach i drzemią. Wracam na halę dworcową, ale coś mi każe wracać w kierunku peronów. Idę. I nagle, jakby ktoś mi kazał zatrzymać się i spojrzeć. Zauważam starszą kobietę, młodszą kobietę, siedzącego na walizce chłopca i kota. Pytam, Ałła?
Kobieta nie rozumie. Pytam jeszcze raz, mówię, to ja, Marek. I wtedy uśmiecha się szczęśliwa. Rzuca mi się na szyję. Ja też się cieszę. To było kilka minut po tym, jak zawołałem w myślach w swojej bezsilności: Boże, ratuj. Witamy się radośnie. Anna i jej syn są także szczęśliwi. Okazało się, że pieniędzy na karcie telefonu po polskiej stronie starczyło im na odebranie tylko jednego SMS-a. Nie mieli żadnego kontaktu z nami. Nie mogę uwierzyć, że ich znalazłem. Siedzieli zrezygnowani. Ała się pyta, jak nas znalazłeś? Mówię, że modliłem się o to. Nie wiem, czy zrozumiała. Wszystko dzieje się tak szybko. Zabieram ich z dworca, pytam się, gdzie ich walizki, łamanym rosyjskim. Coś tam pamiętam z czasów szkoły. Mają tylko jedną małą walizkę, malutką torbę jak torebka damska i torbę na kota. Zobaczcie, nie zostawili kota w Charkowie na śmierć, a wzięli z sobą. Biorę ich tę jedyną walizkę i idziemy do samochodu. Cały czas się cieszą. Widać, że duży ciężar spadł im z serca. Mogą sobie tylko wyobrażać, co przeżywali. Wsiadamy do samochodu, przypinam ich pasami i ruszamy w drogę powrotną. Po 1,5 godziny jesteśmy w domu. Połowę drogi spali. Jechaliśmy drogami lokalnymi. Nie lubię jeździć autostradami. Była ciemna noc. Ała powiedziała, jak tu cicho. Ja dodałem, tak, wszyscy śpią. To było bardzo duże przeżycie dla mnie. Nigdy wcześniej nie znalazłem się w takiej sytuacji. A co by było, jakby moja żona musiała uciekać przed wojną z dziećmi? Słyszeć to w telewizji, a widzieć tych ludzi na własne oczy, to całkiem inna sprawa. Chwała Bogu, że się wszystko skończyło szczęśliwie. Chwała za to, że tak nad nami czuwa. Wystarczy Go poprosić o pomoc, a On zaraz pomoże. Przed wyruszeniem w drogę uklęknąłem na chwilkę i pomodliłem się o szczęśliwą drogę i powrót. Czułem w sercu, że to bardzo ważna sprawa. Jak jechałem do Przemyśla, to całą drogę odmawiałam różaniec w intencji pokoju na Ukrainie i na świecie.
Droga trwała dokładnie 4 części różańca. Jak kończyłem, byłem prawie na dworcu PKP. Jest jeszcze wiele innych przypadków związanych z tą wyprawą. Zapamiętam to do końca życia. Widok tych ludzi, stacji ciągle mi stoi przed oczyma. Marek, kochani, bądźmy miłosierni, jak Ojciec nasz w niebie miłosierny jest. Kroczmy i my wiernie śladami Jezusa. Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.